Yo, what's up? Z tej strony Lupkurc i zapraszam na Wydobywaj z Lupkurcem. Yeah. W tym odcinku będziemy kontynuować eksplorację tejże jaskini, która jest bardzo duża. I to powiedzieć bardzo duża to chyba mało powiedziane, ponieważ jest ona <laughs> monstrualna. I niestety sprawiła mi już wiele problemów. Jak pamiętacie zresztą z odcinka czwartego, już na samym początku mojej przygody w tej jaskini skąpałem się w lawie. No cóż, tak bywa. Jak widzicie, już zaszedłem dosyć głęboko, ponieważ mamy tutaj redstone. Niestety żadnego diamenta jeszcze nie znalazłem. Szkoda. Ale myślę, że to tylko kwestia czasu i jeszcze w tym odcinku jakiś znajdę. Tam liczyłem, że coś będzie, ale niestety się przeliczyłem. Okej, tam. Stamtąd chyba przylazłem. Okej, no to będziemy tak wydobywać teraz metodycznie tego redstone'a. Chociaż prawdę mówiąc nie znoszę tego akurat minerału. On się bardzo długo, bardzo długo się go trzeba molestować tym kilofem, żeby w końcu uległ. <laughs> Okej. Dużo redstone'a nie potrzebuję. To, co zbiorę dzisiaj, to pewnie wystarczy w ogóle do końca gry, ponieważ gry na tym świecie, rzecz jasna. Ponieważ ja nigdy nie używałem dużo... Wow. Nie używałem nigdy dużo redstone'a. Nie wiem, jakoś tak jego zastosowanie... Nigdy nie było nie ma jakiegoś wielkiego zastosowania. O, może tak. Okay, zrobię sobie więcej pochodni. Akurat węgla mam pod dostatkiem, więc nie ma co sobie żałować. Okej, w sam raz. O, dosyć sporo żelaza. Co jest fajnie. Jak widzicie, gram na Peaceful. Nie jestem z tego dumny. Ale no cóż, były pewne przygody. Jeśli oglądaliście ostatni odcinek, no to wiecie. A jeśli nie, no to radzę sobie, polecam obejrzeć. Chociaż w sumie nie działo się tam nic ciekawego. To był dosyć słabo udany odcinek. <clears throat> No ale cóż począć. Czasem tak bywa. No, nazwa serii no niestety zobowiązuje do czegoś. Skoro jest wydobywaj z Lupkurcem, no to muszę trochę powydobywać. Wow. Okej.
No i tak, myślę, że w najbliższym czasie postaram się trochę... A, okej. Aha, już wiem, gdzie jestem. Dobra. Tu mi nie leży ta lawa tutaj. Jeszcze trochę światła dawała, ale to co? No i tak ludziska sobie tutaj kopiemy. Nie mam specjalnie co mówić, no bo to nie jest jakoś specjalnie ani fascynujące <laughs> dla mnie, ani dla was, ale przynajmniej mogę sobie pogadać, nie? O. A już niżej nie zejdę. Tu się zatka, żebym czasem nie wpadł. Okej, tu jakieś wejście do góry. Nie wiem, czy chcę iść do góry. Przynajmniej nie na razie. Ale co tam? Walniemy sobie tu pochodnie. No i jedziemy z tym żelazem. A jest go tu całkiem sporo. Okej. Coś tam jeszcze do góry jest? Czy jest warto tam iść? No widzę jeden klocek żelaza. O, w mordę. No, <laughs> dlatego nie kopać pod siebie, nad siebie, pamiętajcie. Aj, jeny. To było oczywiście celowe, nie? Ja chciałem wam zademonstrować, dlaczego nie powinniście kopać nad siebie. Tak. Lupkurc radzi, Lupkurc nigdy was nie zdradzi. Dobra. Tu nic nie ma. To jest sandstone? Czy mi się wydaje? Nie. Tylko tak światło padało. Skoro to by był sandstone, to znaczy, że bylibyśmy blisko powierzchni, nie? No to w sumie, no nie wiem, czy to by była dobra. No w sumie mogę to sprawdzić, przecież F3 są koordynaty. Nie, jesteśmy zdecydowanie daleko od powierzchni. Poziom 30 to dosyć nisko. Okej. Jadę na peaceful, to tam się nie pieprzę w jakieś tam ostrożne chodzenie. No dobra. To tutaj już zbadana ta część. Kolejna odhaczona. Odhaczony kawałek mapy. I gdzie teraz? Tam widzę, że jest ciemno, no to trzeba tam iść. To znaczy, że jeszcze tu nie byłem.
Okej, kolejny. Kolejny dosyć duży obszar. A nie, nie aż taki duży. Złoto. Gorączka złota, ludzie. Nie, mogli zrobić te złoto trochę bardziej użyteczne. <laughs> Tak funkcjonalne. O, ile tutaj żelaza. Zajebiście. To gdzie teraz? No, to żelazo skubnę i potem luknę tam, co jest. No, monstrualna ta kopalnia. Będzie sporo złota. Dobra, tylko żebym się gdzieś nie spieprzył teraz do jakiejś lawy. Jakbym teraz to wszystko stracił, to... No nie wiem, nie wiem. Wyłączyłbym <laughs> nagrywanie i zrobił bardzo długą przerwę. Pewnie z miesiąc. <laughs> Nie no, jak ja mówię bardzo długą przerwę, to znaczy 2 dni, nie? A ja bardzo szybko otrząsam się z takich niepowodzeń. No, czyli na następne... Kurde, znowu stopera nie włączyłem. Dobra. Nieważne, mniej więcej pamiętam, którą godzinę miałem, kiedy zaczynałem, więc... Nie chciałbym, ludzie, żeby te odcinki były za długie, ani za krótkie. Bo po co? Takie za długie to się ciągną, ani mi się nie chce ich wrzucać godzinami. Okej, tu będzie wszystko, tak? Aha, tam jeszcze. No. Żelaza będzie całkiem sporo. Jestem ciekawy, ile jeszcze odcinków tutaj będę siedział w tej jaskini. No jak tak dalej pójdzie, to po prostu skończy mi się miejsce w ekwipunku i tyle. No, widzę, że tutaj już zaczynam się wracać. O, to jest nawet dobra wiadomość. O. No, ogólnie nie, ani przez chwilę nie łudziłem się, że uda mi się cały ten kompleks zbadać za jednym razem, bo to jest niemożliwe po prostu. Jeśli jest tak gigantyczna jaskinia, to nie ma takiej możliwości, żeby ją tak sobie po prostu na raz wziąć. Jeśli chce się oczywiście być takim dokładnym. Ło, lawa. Czym by ją tu zatkać? No nic tam, nie będzie mi tu płynąć. Menda jedna. Okej. To tak. Diamenty by się przydały, cholera, no.
Okej, no to idziemy teraz tutaj. Nie, to światło, kurde, zobaczcie, jak to wygląda tam w oddali. No epic, po prostu. To mi się bardzo, bardzo mi się podoba ta wersja 1.8 pod tym względem, takim czysto wizualnym. Okej, złotko. Nie wiem, ludzie, gdybyście mogli, to napiszcie mi, czy złoto można wydobywać też kamiennym kilofem. Bo nie mam pojęcia zielonego, a nie chciałbym... No wiadomo, można by było to <laughs> sprawdzić bardzo szybko. Ale nie chciałbym stracić nawet jednego klocka tegoże złota. Okej, pochodni akurat nie będę sobie żałować. Aha, tu widzę, ominąłem i węgiel, i żelazo. Chcę po prostu wydobyć z tej jaskini wszystko, co tylko się da, więc nie miejcie mi za złe, że będę bardzo drobiazgowy. Okej. I tak, jak skończy mi się miejsce w ekwipunku, no to po prostu wrócę do domu, zostawię wszystko i tutaj wrócę, ale to już zależy tylko od was, czy będziecie chcieli to zobaczyć, bo ja nie muszę tego pokazywać, nie? Nie muszę tego nagrywać. Mogę nagrywać, jak tylko buduję, albo mogę nagrywać, jak tylko wydobywam, a mogę nagrywać po trochu i tego, i tego, więc... No ale o tym już wspominałem też w wcześniejszych odcinkach. Najlepiej, żebyście mi się wypowiedzieli w komentarzach albo na prywatnej wiadomości, jak tam chcecie. Ja już tak w sumie mówię, a nie za dużo osób to ogląda. Jestem początkującym zagrajmerem, więc nie liczę na jakąś... O! <laughs> Na jakąś wielką widownię, no i tak też nie mam w tej chwili 13 widzów. A nagrałem już, nie pamiętam, 3 pełne serie. No jeszcze nie wrzuciłem tej ostatniej, ale <clears throat> no, co nie zmienia faktu, że zaraz ją skończę i wrzucę. Czyli w tej chwili robię 4 serie, z czego 2 już skończyłem. I mam 13 widzów. No oczywiście to dla mnie nie jest żaden wykładnik jakiegoś kozactwa. Im mam więcej widzów, tym jestem bardziej zajebisty. I więcej ludzi mnie lubi i w ogóle. Tak, to ja tego tak nie uważam. Pewnie myślicie, że mówię tak, bo nie mam <laughs> dużo widzów, ale mi to naprawdę widzowie nie są do szczęścia potrzebni. Ja rozpoczynając moją karierę, <clears throat> jeśli można to tak nazwać, jako zagrajmera, to nigdy nawet przez myśl mi nie przeszło, że mogę mieć kiedyś na przykład z 1000 widzów i partnerstwo YouTube i zarabiać na tym. Bo to mi się wydaje, że już naprawdę trzeba być dobrym w tym, co się robi, czyli w tym paplaniu do mikrofonu.
Żeby zacząć na tym zarabiać, a no cóż, ja obiektywnie oceniam ten swój głos. Te szumy w mikrofonie też na pewno nie przysparzają mi popularności. Poza tym nie proszę się każdego zagrajmera, żeby dał mnie do polecanych, no bo to jest trochę uwłaczające <laughs> według mnie. No i po prostu nie pcham się wszędzie, nie komentuję każdego filmiku, tylko nie piszę w każdym profilu zapro do mnie. Na pewno miałbym w tej chwili więcej widzów, ale ja nie mam takiego parcia na szkło, że tak powiem. Okej. Tak widzicie, sobie spokojnie idziemy. Bez pośpiechu. Na luzie. Ile tam jeszcze miejsca? No, w razie co, to wywalę Teo. A, zapomniałem, że się chyba nie głodnieje jak na Peaceful. Więc... Nie no, zdecydowanie pewnie ten na easy byłoby ciekawiej, ale... No nie wiem, czekam na wasze opinie. Bo tak mogę się spokojnie skupić na komentowaniu na poziomie Peaceful. Bo jestem pewien, że nic mi tu nie wyskoczy. Mogę sobie spokojnie wydobywać. Bezstresowo. <clears throat> A wiecie, na easy czy tam na jakimś wyższym poziomie, no to muszę jednak przede wszystkim starać się przetrwać, a w tej chwili nawet nie mam surowców, żeby zrobić sobie zbroję, no czyli ta walka mogłaby się skończyć dosyć tragicznie dla mnie, jeśli takowa by była, do takowej by doszło. Okej, jak widzicie, co chwilę spotykam ślady mojej wcześniejszej eksploracji. To dobrze, zaczynam krążyć w kółko. No, myślę, że to dobry sygnał. Okej, więcej węgla, więcej węgla. No i tak jak sobie już trochę ochłonąłem po tej mojej pierwszej śmierci, to w sumie stwierdziłem, że kiedyś traciłem w lawie już o wiele więcej tych surowców i to niejednokrotnie. I tak nie lamentowałem jak teraz. To może dlatego, że już dawno nie miałem takiego wypadku. No ale przecież, kurczę, no, jak sobie tak chłodno na to pomyślałem, no to ile ja miałem wtedy? Może z 30 czy tam trochę więcej żelaza i z 2,5 staka tego węgla. No to naprawdę to jest do... Już to dawno odrobiłem, a co więcej, mam już dużo więcej niż wtedy. Więc dużo nie straciłem, więc nie wiem, czemu tak się aż tak tym przejmowałem.
Trochę mnie w tej chwili tak sobie myślę, że trochę mnie bardziej wkurza fakt, że creepery mi rozwaliły <clears throat> mieszkanie. <laughs> Chociaż i tak je miałem rozwalić. Znaczy rozwalić, wiecie. Miałem je zmieniać, przerabiać z ziemi na... O Jezu, z ziemi na węgiel. Boże, co ja mówię? Z ziemi na drewno. No, więc i tak by mnie niszczył ten dom, ale no tak w tej chwili no nie mam żadnej nawet takiej bezpiecznej przystani, gdzie mógłbym sobie posiedzieć. Nie mam nawet swoich czterech ścian. No ale cóż, dobra, tam trzeba pamiętać, że jest jaskinia, ale tu jeszcze widzę jakieś zejście na dół. I nie wiem, czy tam wchodzić. Aha, tu są pochodnie. Dobra, to spadam stąd. Traf Lupkurc. Yeah. Albo nie, tu zostawię, żebym wiedział. To idziemy teraz tutaj. Dobra, ile tam tego żelaza już mamy? 64 tutaj i 46 tutaj, no czyli trochę ponad setka. No na sieć kolejek to na pewno nie wystarczy. Te tory są dosyć kosztowne. Ale cóż, węgla mam pod dostatkiem. To najważniejsze, bo to jest taki podstawowy budulec minecraftowy. Znaczy budulec, nie, z tego nie można nic budować. Ale jest to surowiec, od którego się po prostu zaczyna. Nie można zdobyć potęgi w Minecrafcie, nie mając wystarczającej ilości węgla. Okej, jeszcze ten klocek. No, dobra. Jeśli chodzi o węgiel, no to tutaj już wszystko. Tu mamy lawę, redstone. Tak jest. Trochę redstone'u nigdy nie zaszkodzi. Żeby on się jeszcze wydobywał szybciej. Już tak lamentuję, ale to naprawdę jest wkurzające. Do obsydianu nie mogę się doczepić, no bo on w sumie nie jest mi do niczego przydatny, więc go nie zbieram. A on się wydobywa, no... Można, aż się chce powiedzieć, w chuj długo. <laughs> Okej, czy ja tu byłem? Tak więc, gdybym miał wydobywać obsydian i on by był jakiś bardzo potrzebny, to byłbym raczej wkurzony. Okej. O, węgiel.
Okej, wolałbym nie spaść. Kolejna droga do góry. No nie wiem, tam są moje pochodnie, to idę tam. Tu też już byłem. <laughs> Okej, to zaznaczę sobie pochodnią, że tam już też byłem. O. Kolejny bezpańskie żelazo. Ja je chętnie przyjmę. No w sumie można powiedzieć, że jak na razie wyprawa zakończyła się sukcesem. W początku trochę gadałem, ale... Wow. Kurde. Dirt, najbardziej wkurzający blok w grze. O Jezus. Ja go nie lubię. Nie ma tak sobie pokopać nad siebie. Hardkorowo. Nie ma lipy. <laughs> Jestem hardcorem, kopię nad siebie. Kurde, to jest dobre. Przed chwilą wymyśliłem. Ale jestem twórczy. I skromny i w ogóle. Powiem wam, kto jest hardcorem. Wy jesteście hardcorami, bo to oglądacie mi. Ja wam powiem szczerze, że mi by się nie chciało oglądać, jak jakiś gościu kopie, wydobywa sobie w Minecrafcie i gada do mikrofonu. Ale skoro ty to oglądasz, to znaczy, że jesteś dobry. Tak jak kiedyś jeden mój kumpel ze szkoły. Mieliśmy taką jedną przynudzającą nauczycielkę od polskiego. Mi mówi, no ty to jesteś kozakiem, że udaje ci się nie zasypiać na jej lekcji. No, to muszę mu przyznać rację. Ale to nieważne, taka anegdotka z mojej przeszłości. Kolejna odnoga sprawdzona. Okej.
A tu co mamy? Nie, tam się wracam. To idę tutaj. Też tutaj to jest jedna droga, ale to nieważne. Nieważne, ważne, że każdy się bawi. Ktoś kojarzy? Kabaret, podpowiem. W aucie. Taka parodia. Jak to leciało. Sobota wieczór pod klubem Deja vu, déjà vu, nieważne, ważne, że każdy się bawi. <laughs> Kurde, kiedyś to znam na pamięć. Ale, o, zresztą, co ja gadam. Nieważne. Kabaret już mnie tak nie bawią jak kiedyś. O, w mordę. Się żem spierdzielił. No dobra, to idziemy dalej. Dalej to znaczy właśnie. Gdzie? Najśmieszniejsze by było, jakby tu była lawa w tej chwili. I bym się spierdolił. I wszystko poszłoby się jebać. Dobra. No ja teraz jestem ciekaw, jak mi się uda stąd wyjść. Znaczy stąd, to znaczy z tej jaskini. No to będzie naprawdę dosyć trudne zadanie, ponieważ nie spisałem... Znaczy wyjść to sobie wyjdę, no. Tam kopać w górę i zawsze jakoś wyjdę na powierzchnię. Mam nawet taką specjalną technikę kopania nad siebie, żeby nic mi się nie stało, którą też zademonstruję niedługo. Ale jak ja znajdę potem dom, ponieważ nie znam jego koordynatów, a jak wyjdę gdzieś w szczerym polu, ja tego mojego otoczenia jeszcze nie znam na tyle dobrze. Sorry. Na tyle dobrze, żeby tak sobie po prostu wyjść i <clears throat> od razu wszystko ogarniać. Okej, na którym ja jestem w ogóle poziomie? No, dosyć nisko, a sam węgiel. To jest dosyć dziwne. Na tak niskim poziomie zazwyczaj jest coś więcej. Ale cóż, czasem można nawet spotkać żelazo na zewnątrz, a czasem, no właśnie, jest się przy samym końcu ziemi i jest sam węgiel. Za to kocham Minecraft, to jest bardzo nieprzewidywalna gra. Kurde, nie no, kocham tą gierkę za wiele powodów. To jest tylko jeden z nich, a naprawdę, no...
Kurde, jest tak prosta, człowiek potrafił ten notch sprzedać w takiej ilości egzemplarzy. Też wiadomo, no 90% ludzi sobie ściąga Minecrafta, no bo no nie wyobraża sobie w ogóle płacić za coś takiego. U, kilofy mi się skończyły. Znaczy się te kilofy kamienne. Ale nic to. No, tam nic nie ma. Ale hardcore. Dobra, idziemy dalej. Żelazo, yeah! Wszyscy się cieszą. Jest żelazo, jest impreza. <laughs> Minuta ciszy. <laughs> Okej, pomału trzeba będzie kończyć ten odcinek, bo będzie troszkę za długi. I zaraz będziemy się słyszeć z powrotem. <clears throat> Ponieważ ja nie wyjdę stąd z tej jaskini, dopóki jej nie zbadam. Czyli, że będę się z wami żegnał, a za chwilę znowu witał. Tak, to będzie najwyższy czas, żeby kończyć. Tak więc dziękuję za uwagę, jestem Lupkurc, a to był szósty bodajże odcinek Wydobywaj z Lupkurcem i zapraszam za chwilę na odcinek siódmy.